Drodzy Państwo, jako pierwszy mam wystąpienie, bardzo się z tego cieszę. Postaram się zacząć ten, ten temat i ten wątek, patrząc tutaj na zegarek, myślę, że spokojnie się zmieścimy, od takich podwalin formalno-prawnych. Nie chciałbym tutaj być jakimś kazuistykiem i nadmiernie skupiać się na regulacjach prawnych, natomiast postaram się w tym wystąpieniu wyciągnąć pewne cechy wspólne i istotę przestępstw korupcyjnych, które na gruncie polskiego kodeksu karnego są, są uregulowane, są wymienione. Wystąpienie będzie dotyczyło, tak jak wskazuje temat referatu, istot i cech wspólnych przestępstw korupcyjnych, ze szczególnym uwzględnieniem przestępczości sprzedajności w sektorze publicznym. Z racji tego, że jako pierwszy zabieram głos, no chciałem rozpocząć od dwóch chociażby tych najbardziej symbolicznych definicji korupcji. Jak Państwo wiedzą, definicji korupcji mamy ogrom. Korupcja to wykorzystywanie władzy publicznej do celów prywatnych, korupcja to wada życia publicznego. Większość definicji koncentruje się przede wszystkim na akcentowaniu no, wad społecznych, czy wad w zakresie poderwania zaufania społeczeństwa do wykonywanej, wykonywanej władzy publicznej. Oczywiście możemy wskazywać na korupcję i polityczną, o której dzisiaj mówimy. Mamy też korupcję urzędniczą, mamy korupcję gospodarczą, ale nie sposób powiedzieć, że one pozostają w jakimś niebyciu. One wszystkie są spajane przez właśnie regulacje karno, karnoprawne. Niejednokrotnie słyszymy, że urzędnik, polityk dopuszcza się, czy ma zarzut dopuszczenia się jakiegoś przestępstwa korupcyjnego. Próbując wyłuskać te cechy wspólne przed nawias, jeżeli chodzi o przestępstwa prawnokarne i, i nasz kodeks karny, ale nie tylko, bo przecież odpowiedzialność ta korupcyjna jest rozrzucona także w innych ustawach, chociażby w prawie farmaceutycznym, ustawie o refundacji leków. Mamy trzy zasadnicze elementy, drodzy Państwo, mianowicie przedmiot łapówki, znamiona czynności wykonawczych, a więc ten sposób zachowania się, który ustawodawca określa, no i znamiona strony podmiotowej, czyli znamiona osoby, która dopuszcza się tego przestępstwa. Ta część ogólna typu przestępstw to właśnie te trzy zasadnicze znamiona i próba jakby ustanowienia, znalezienia takiego trzonu korzenia, korzenia zła. Mówiąc o istocie przestępstw korupcyjnych, musimy mieć na uwadze trzy zasadnicze podmioty, czy trzy zasadnicze elementy, może w ten sposób. Mamy oczywiście podmiot, który jest uprawniony do podjęcia jakiejś decyzji. No zwykle będzie to jakiś urzędnik, poseł, senator, radny, sędzia, ławnik jak najbardziej także. Obowiązek jakiegoś zachowania się, który jest nie tyle przyjęty przez społeczeństwo, ale wręcz uregulowany przez normy, normy prawne. No i interakcja. Interakcja, która powoduje, że pomiędzy tymi podmiotami dochodzi do odejścia od tych kryteriów i, i kierowanie się najczęściej interesem, interesem prywatnym. Definicja Pawła Bachmata wskazuje przede wszystkim na wadę tej interakcji, która polega znowuż na zaufaniu, właśnie społecznego zaufania do, do, do wykonywania władzy publicznej. Normy prawno-karne oczywiście istnieją, natomiast przede wszystkim one, tak się wydaje, mają swoje źródło raczej w zachowaniu czy w zwyczaju społeczeństwa, oczekiwaniu społeczeństwa co do pożądanego zachowania się urzędników czy funkcjonariuszy publicznych, osób wykonujących władzę publiczną, więc można powiedzieć, że prawo jakby w tym aspekcie jest elementem, elementem wtórnym. Idąc, drodzy Państwo, bo czas ucieka, do pierwszego elementu, który staramy się wyciągnąć przed nawias dla przestępstw karno, przepraszam, korupcyjnych, jest właśnie przedmiot łapówki. Przedmiot łapówki, który w kodeksie karnym wskazywany jest jako korzyść majątkowa, osobista, ewentualnie obietnica tej korzyści majątkowej bądź osobistej. Nasz kodeks karny, drodzy Państwo, ma słowniczek ustawowy, artykuł sto piętnaście, ale on jest bardzo, bardzo ubogi. Gdyby kierować się kodeksem karnym, mielibyśmy taką definicję korzyści majątkowej, że korzyść majątkowa osobista to korzyść zarówno dla siebie, jak i dla kogo innego. Oczywiście nic nam to nie mówi i będziemy starać się to za chwilę bardziej, bardziej rozjaśnić. Natomiast nasz ustawodawca jest bardzo niekonsekwentny i, i, i raz, że te uregulowania korupcyjne są bardzo kazuistyczne, to są niekonsekwentne. Sięgając chociażby do prawa farmaceutycznego, można znaleźć pojęcie już nie korzyści materialnej, przepraszam, nie korzyści majątkowej, ale właśnie korzyści, korzyści materialnej. Być może będzie czas, żeby rozwinąć to pojęcie. Natomiast korzyść materialna, yy, są dwa jakby stanowiska w tym zakresie, że z jednej strony jest to jakiś substrat fizyczny rzeczy, że musi, musi być to rzecz, natomiast w szerszym i dzisiaj bardziej takim ugruntowanym stanowisku przyjmuje się, że jest to w zasadzie każde przysporzenie, wszystko, co powoduje, że zwiększa się nasza wartość, wartość majątku. A więc mamy ten przedmiot łapówki, trzy rodzaje korzyści i w zasadzie w tym jedna obietnica. Mówiąc o korzyści majątkowej, dwie kwestie sporne, tutaj nie przytaczając jakichś uregulowań prawnych, bo nie o to chodzi. Postaram się zwrócić na dwie, dwie kwestie uwagę. Mianowicie, dlaczego i czy w jaki sposób możemy odróżnić korzyść od niekorzyść oraz po drugie, jak rozumieć korzyść majątkową i korzyść osobistą, jakie kryteria pozwalają na odróżnienie tych dwóch przedmiotów łapówki. Jeżeli chodzi o korzyść i niekorzyść, no tutaj skupiając się na pojęciu korzyści. W doktrynie, w orzecznictwie pojawia się pojęcie, które łączy jakby dwa kryteria, kumulatywnie pozwalające uznać, że coś jest korzyścią w rozumieniu kodeksu karnego. To jest zaspokojenie potrzeby, potrzeb ludzkich i wytwarzanie jakiejś sytuacji obiektywnie lepszej. Przed przestępstwem była ona gorsza, w sytuacji przestępstwa ona się oczywiście poprawia. Przyjmuje się, że jest to podział wyczerpujący na, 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 na korzyści materialne i osobiste. Wiele interesujących kwestii w doktrynie z praktyki, także z postępowań karnych, jak zakwalifikować pewnego rodzaju zjawiska zachowania, czy coś jest przedmiotem łapówki, czy też, czy też nie. No, chociażby te przysłowiowe upominki dla lekarza, które dajemy po, po zabiegu medycznym. Co ciekawe, nawet jest stanowisko Okręgowej Rady Lekarskiej w Katowicach z dwa tysiące drugiego roku bodajże, które wskazuje, co lekarz może, może przyjąć. I szanowni Państwo, łapówką nie jest, i to też orzecznictwo potwierdza, jeżeli coś wręczamy lekarzowi bezpośrednio po zabiegu medycznym, ten lekarz nie może tego leczenia dalej kontynuować. Nie może być to oczywiście forma gotówkowa, no i oczywiście musi być to coś bezinteresownego. Natomiast co do kwoty, jeden z, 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 z profesorów medycyny nawet wskazywał, że no nie ma tutaj jakiejś granicy, która by była wprost sześćset złotych, tysiąc złotych, tysiąc pięćset złotych. On mówi trochę, trochę być może na przekór, ale mówi, że ta wartość, którą chcemy się odwdzięczyć lekarzowi, nie powinna przekraczać wartości dwóch biletów do teatru. Są oczywiście sprawy, gdzie, gdzie ktoś składa takie zawiadomienie możliwości popełnienia przestępstwa, że ktoś otrzymał jakieś, jakieś przysposobienie, natomiast przysporzenie, natomiast jeżeli jest to substrat w postaci wina, biletów, kwiatów, upominków, absolutnie o przestępstwie mowy być nie powinno. Co inaczej, jeżeli to będzie gratyfikacja finansowa i to na żądanie na przykład lekarza albo w sposób jakiś taki bezpośredni przed, przed zabiegiem, zabiegiem wręczona. Ale idąc, drodzy Państwo, dalej, co do tej typologizacji na korzyść majątkową i osobistą. Korzyść majątkowa no to nic innego jak rzeczy ruchome, nieruchome, posiadające oczywiście wartość ekonomiczną. Ta wartość ekonomiczna może być ukryta w różnego rodzaju umowach fikcyjnych. W umowach fikcyjnych może się zdarzyć, że, że dla pozorów legalności takie podmioty będą zawierać między sobą umowy na przykład zlecenia, dzieła. I to, co powinno być badane prze, przez organy ścigania, to oczywiście to, czy ta wartość rynkowa jakiejś usługi jest adekwatna do, do właśnie wartości rynkowej, ta wartość przyjęta w umowie, i po drugie, czy w ogóle ta umowa została wykonana. W orzecznictwie przyjmuje się, że nawet jeżeli doszło do jakiegoś nieformalnego zawiązania współpracy i, i podpisania zlecenia tej usługi, ale ta usługa faktycznie została wykonana i została wykonana za faktycznie rynkową cenę, no to tutaj nie sposób mówić o przestępstwie korupcji. Co innego, jeżeli tej usługi nie było albo też była wykonana po jakimś rażąco, za jakimś rażąco podwyższonym wynagrodzeniem. Tutaj mówi się także o tak zwanej metodzie dyferencyjnej, a więc badamy tak zwaną szkodę, to znaczy czy u podmiot, w majątku podmiotu, który dokonuje, przekazuje to przysporzenie, doszło do szkody majątkowej, a czy u drugim, w drugiej stronie tej relacji po prostu doszło do powiększenia tego majątku. No i mamy korzyść osobistą, drodzy Państwo. To są wszelkiego rodzaju potrzeby o charakterze niematerialnym. Mówi się, że to musi być korzyść w oczach przeciętnego człowieka, nie tylko dla poszczególnej jednostki. To mogą być różnego rodzaju urlopy, ograniczenia obowiązków, awanse służbowe, protekcje przy, przy uzyskiwaniu jakichś awansów. Tutaj jako ciekawostkę powiem, że na gruncie kodeksu karnego jeszcze z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Odbycie stosunku seksualnego, mówiąc wprost, na zasadzie jakichś działań korupcyjnych, nie było rozumiane jako penalizowane, przynajmniej tak orzecznictwo i doktryna stała. Natomiast absolutnie dzisiaj na gruncie obecnego kodeksu karnego i Sąd Najwyższy już wielokrotnie to wskazał, no dopuszczenie się do takiej czynności seksualnej jest i absolutnie jest kategoryzowane jako korzyść, korzyść osobista. Natomiast mam jeszcze takie pojęcie jak obietnica korzyści majątkowej bądź osobistej i tutaj dwa ciekawe także zagadnienia, pojęcia, kiedy możemy mówić, że doszło do popełnienia tego czynu zabronionego, w którym momencie i po drugie, w jakiej formie to powinno nastąpić, ta obietnica w jakiej formie powinna zostać wyrażona. Oczywiście przyjmuje się, że obecnie, bo taki jest pogląd doktryny na dzisiaj, nie wiem jak oczywiście doktryna będzie ewoluować w przyszłości, natomiast przyjmuje się przede wszystkim, że wraz z chwilą dotarcia informacji o obietnicy do adresata, przyjmuje się, że, że takie przestępstwo ma miejsce i po drugie może być wyrażona w każdy sposób, a więc nie tylko słownie, w sposób werbalny, bezpośredni, ale w zasadzie każdym słowem, każdym, każdym gestem i to zresztą potwierdził także Sąd, Sąd Najwyższy. Drodzy Państwo, idąc do tego drugiego członu, bo tutaj postaram się krótko wyciągnąć przed nawias ten element spajający, którym jest przedmiot łapówki, ta korzyść osobista, majątkowa, obietnica tejże korzyści. Elementem drugim spajającym przestępstwa korupcyjne na gruncie polskiego ustawodawstwa no jest znamię czasownikowe, a więc sposób zachowania się. Jak tutaj mówi Igor Andrejew, znamienie czynnościowe bądź czasownikowe opisywane za pomocą zwykle czasownika w trzeciej osobie liczby pojedynczej czasu, czasu teraźniejszego. Mam oczywiście podział tutaj, nie brnąc tą materię zbyt, zbyt mocno, natomiast mamy podział na przestępstwa formalne i skutkowe, a więc formalne, kiedy wystarczy samo zachowanie, no i skutkowe, kiedy musi nastąpić skutek. Skutek przykładem przestępstwa może być, kto zabiera w celu przywłaszczenia, więc musimy coś zabrać i przywłaszczyć. Natomiast przyjmuje się zgodnie, że przestępstwa korupcyjne mają charakter formalny, a więc nie musi nastąpić skutek, wystarczy same karne zachowanie opisane, opisane w ustawie. I tutaj, tak jak obiecałem, staram się wyjmować przed nawias właśnie te wszystkie zachowanie, zachowania, które ustawodawca nazywa. Nazywa wprost jako czasowniki. Najbardziej popularne przestępstwo sprzedajności, artykuł dwieście dwudziesty ósmy K K, ustawodawca przyjmuje dwa pojęcia, przyjmuje i żąda. Dodatkowo wpaja tutaj spójniki lub albo, co dodatkowo jakby powoduje, że jest to wieloodmianowe przestępstwo, na wiele wariantów, na wiele zachowań może zostać zrealizowane. No przyjmuję, oczywiście będziemy tutaj mówić o włączeniu jakiejś korzyści majątkowej do, do swojego majątku. Yy, przyjmuję, co istotne, jest jakby W orzecznictwie przyjmuje się jako mniej, mniej szkodliwe, jako takie wyraźne żądanie tej korzyści od, od osoby, która jej ma udzielić. Przyjmuje, nie musi być to takie naturalne i bezpośrednie, jak nam się wydaje, czyli wręczenie gotówki w kopercie, ale to może być jakakolwiek inna forma przysporzenia, czy to no oczywiście przelew na rachunek bankowy, ale na przykład zorganizowanie jakiegoś bankietu, przekazanie jakiegoś dzieła sztuki. Dzieło sztuki to jest ciekawa jakby podwójna korzyść majątkowa i osobista, bo z jednej strony mamy wartość majątkową, a z drugiej strony mamy ten wymiar artystyczny na przykład dzieła sztuki. Natomiast dużo bardziej karalne i penalizowane jest te zachowanie żądania, kiedy funkcjonariusz publiczny czy osoba taka, takie funkcje publiczne pełniąca żąda, żąda jakiejś gratyfikacji finansowej za swoje zachowanie się. Natomiast tutaj dla spełnienia tego przestępstwa nie ma znaczenia reakcja osoby, do której to żądanie jest wysuwane. Nie musi się ona na to godzić, aby doszło, doszło do już spełnienia przesłanek tego, tego przestępstwa. Mamy oczywiście przestępstwo przekupstwa, kupna wpływów dwieście dwadzieścia dziewięć, dwieście trzydzieści A K K i tutaj ustawodawca pojawia się, podziela się, posługuje się już takimi czasownikami, takimi pojęciami jak udziela oraz obiecuje udzielać. Udziela, no to oczywiście każda forma bezpośrednia, pośrednia, która może wskazywać na korzyść majątkową, osobistą. No i obiecuje udzielić. Tu znowuż nie musi być w sposób wyraźny, bezpośredni, ale może być to jakikolwiek gest, bądź też jakiś zawoalowany sposób, zawoalowany sposób wypowiedzi wskazujący na, na obietnicę udzielenia takiej korzyści majątkowej. Trzecią kategorią przestępstwa, które posługuje się jeszcze innymi pojęciami czasownikowymi, to sprzedaż wpływów, artykuł dwieście trzydzieści K K K. Tutaj mamy tak zwane przestępstwo dwuaktowe. Z jednej strony musi być najpierw powołanie się przez tą osobę na wpływy w określonej instytucji, a w drugim aspekcie musi być już ta faktyczna czynność podjęcia się pośrednictwa w załatwieniu, w załatwieniu sprawy. A więc po pierwsze ta osoba musi poinformować, iż dysponuje jakimiś wpływami, bądź też musi utwierdzać taką osobę, że takie wpływy w danej instytucji posiada. Oczywiście przyjmuje się zgodnie, że te wpływy nie muszą w ogóle istnieć w rzeczywistości, nie ma znaczenia, aby miały ono charakter bezpośredni. No i tym drugim etapem jest oczywiście podjęcie się tego pośrednictwa. I w zasadzie to nie chodzi tutaj o faktyczne podjęcie się, że ta osoba pójdzie do instytucji jakiejś publicznej i będzie się wstawiać za tą osobą, ale musi się porozumieć z tą osobą, która jest no, tym elementem przestępstwa korupcyjnego, że takie zachowania czy takie czynności poczyni w danej, w danej instytucji. Nie ma zatem znaczenia, czy faktycznie podejmie się takiego pośrednictwa, nie ma też znaczenia, czy zostanie mu faktycznie udzielona wcześniej z tego tytułu korzyść majątkowa bądź też, bądź też osobista. Przechodząc do, zerkając tutaj na czas, przechodząc tutaj do trzeciego członu tej istoty i cech przestępstw korupcyjnych, obok przedmiotu przestępstwa, obok tego znamiona czasownikowego, czyli sposobu zachowania się, mamy tą stronę podmiotową, a więc mamy tą osobę, która musi mieć określone przymioty, określone właściwości.
Oczywiście w kodeksie karnym mamy podział na zbrodnie i występki. Tutaj ze względu na zagrożenie karami przestępstwa korupcyjne należą do kategorii występków. Jak Państwo być może wiedzą, zbrodnię możemy popełnić tylko umyślnie, występek, występek natomiast umyślnie, jeżeli tylko ustawa tak stanowi. A więc y, można by przyjąć, że przestępstwa korupcyjne możemy co do zasady popełnić y, umyślnie i nieumyślnie, natomiast ustawodawca tej umyślności nigdzie, nigdzie nie wskazuje w przypadku przestępstw korupcyjnych, więc przyjmujemy, że muszą one zostać popełnione umyślnie, przy czym znowu na gruncie naszego kodeksu karnego ta umyślność jest bardzo rozmyta, bo jak Państwo wiedzą, ten zamiar może być bezpośredni i ewentualny, czyli nie tylko zamiar takiego popełnienia, ale, tylko, ale także sąd powinien badać chęć popełnienia albo przewidywanie możliwości popełnienia i godzenie się na popełnienie tego przestępstwa. Więc ten zamiar umyślny, jakby się wydawało, wydawało, który powinien być bardzo jaskrawy i przejrzysty, mając na uwadze ten zamiar bezpośredni, ewentualny, przewidziany w kodeksie karnym polskim, znowuż wymaga każdorazowego badania, no niestety rozmywa jakby tą stronę taką e, wolontatywną podmiotu, który przestępstwa się e, dopuszcza. Zatem większość przestępstw korupcyjnych może zostać popełniona wyłącznie zamiarem bezpośrednim, ale także, ale także jak najbardziej e, ewentualnym. Tak jak tytuł referatu brzmiał, obiecałem, że skupię się także trochę bardziej na przestępstwie sprzedajności w sektorze publicznym, artykuł dwieście dwadzieścia K K. Celowo rzucam jego treść tutaj na, na slajd, żeby, żeby słownie go nie odczytywać. No to jest to przestępstwo, które w sferze politycznej, w sferze społecznej naj, najczęściej jest, jest podnoszone, szargane i gdzieś tam grozi się palcem, że tak, ten polityk, ten, ten, ten urzędnik dopuścił się właśnie tego przestępstwa, zostanie złożone zawiadomienie do prokuratury, aby dochodzić, dochodzić tej, tej prawdy. No oczywiście przedmiotem ochrony tego przestępstwa jest szeroko rozumiane prawidłowe funkcjonowanie instytucji publicznych, bezinteresowność osób, które pełnią te funkcje publiczne, przynajmniej taka bezinteresowność zawsze powinna występować. I co tutaj ciekawe, ustawodawca przyjmuje bardzo szerokie spektrum osób, które tego przestępstwa mogą się dopuścić. Mianowicie tutaj używa celowo sformułowania, jak w paragrafie pierwszym Państwo widzą, że może je popełnić osoba pełniąca funkcję publiczną, a więc jest to pojęcie dużo szersze aniżeli funkcjonariusz publiczny. I tutaj znowu sięgając do słowniczka ustawowego, możemy odnaleźć, że ta osoba pełniąca funkcję publiczną to właśnie owy funkcjonariusz publiczny i tutaj mamy odesłanie do innej definicji, będzie to radny, poseł, senator, sędzia, ławnik, notariusz, komornik, ale także każda inna osoba, która jest członkiem organu samorządowego czy zatrudniona w jednostce organizacyjnej, która dysponuje jakimiś środkami publicznymi. A więc ustawodawca tutaj przyjął bardzo szerokie spektrum osób, które jakby kwalifikują się, mając na uwadze tą stronę podmiotową i które mogą te przestępstwo, te przestępstwo popełnić. Czynność sprawca, sprawcza tutaj może być zrealizowana w tym typie tak zwanym podstawowym albo kwalifikowanym. No ten podstawowy to to, o czym Państwu mówiłem, przyjęcie korzyści majątkowej jej obietnicy, przyjęcie korzyści osobistej bądź tej jej obietnicy. Natomiast w typie kwalifikowanym, paragraf chociażby cztery czy sześć, no tutaj już jest uzależnienie wykonywania jakiejś czynności służbowej od takiej korzyści, czy też wręcz żądanie takiej, takiej korzyści. Korzyść oczywiście musi mieć także związek z pełnieniem tej funkcji publicznej i przyjęcie tej korzyści, to co wskazywałem wcześniej, może nastąpić bezpośrednio, wręczenie łapówki albo też pośrednio za, za pośrednictwem na przykład systemu, systemu bankowego. Drodzy Państwo, podsumowując tutaj wystąpienie, staram się Państwu jakby wyciągnąć przed nawias właśnie te cechy wspólne dla polskiego ustawodawstwa, jeżeli chodzi o przestępstwa korupcyjne co do przedmiotu łapówki, o sposobu zachowania się tych czasowników, które ustawodawca, którymi ustawodawca się posługuje, no i w końcu w zakresie w zakresie, momencik jeszcze tutaj chciałem, strony podmiotowej, żeby, żeby nic nam nie umknęło. Kusząc się na pewne podsumowanie, na pewne wnioski. Jak Państwo zauważyli, interpretacja wielu znamion czynów zabronionych, mając na uwadze praktykę sądową, może budzić, budzi wątpliwości. Jak Państwo zauważyli, pojęcie korzyści majątkowej, osobistej często się przenika. Co ciekawe, pożyczka przez, przez polskiego ustawodawcę jest zaliczana jako korzyść osobista, nie majątkowa, mimo że to przysporzenie w majątku absolutnie bezspornie jest. Stąd też te wątpliwości interpretacyjne, zamiar bezpośredni, pośredni. Nadmierna kazuistyka, szanowni Państwo, polskiego ustawodawca także, także powoduje, że trudno wychwycić jakby, czy zakwalifikować dane zachowania do określonego, do określonego przestępstwa korupcyjnego. Wydaje się, że jakby wypłaszczenie czy ujednolicenie tych, tych przestępstw do pewnej puli w kodeksie karnym powinno wystarczyć. Niepotrzebne, jak wydaje się, jest rozbicie tego na, na osobne zachowania definiowane, czy to właśnie w prawie farmaceutycznym, czy w ustawie o refundacji leków, które też posługują się osobno pojęciami korzyści majątkowej osobistej i też osobno przewidują odpowiedzialność karną za takie, za takie zachowania. Najważniejszym czynnikiem oczywiście, który powinien przyświecać polskiemu ustawodawstwu, jest potrzeba ochrony zaufania społecznego. W tym też zakresie polski ustawodawca, także przenosząc te regulacje międzynarodowe, unijne na grunt polski, stara się to czynić, natomiast w ocenie mnie jako prawnika czyni to w sposób być może zbyt rozdrobniony i być może utrudniający jakby interpretację faktów czy stanu faktycznego, stanu prawnego sądów w takim aspekcie już praktycznym, kiedy faktycznie dana sprawa już jest zawisła przed, przed sądem. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się zmieściłem w tych dwudziestu minutach. Dziękuję za uwagę, no i oczywiście zachęcam do dalszej, do dalszej dyskusji.